Tych dwóch i widzowie, na koniec mamy coś, co przebije raczej wszystko. <laughs> Suzuki X P, Suzuki G S X R tysiąc. A tu i buczenie takie jest, kurde, kocur, start. No wiecie, tu jest wyskok przy stu siedemdziesięciu, widzowie, także tu jest naprawdę e, rewelacyjnie. Spróbuję znowu wyhamować, albo wiecie co, nie mogę, o! Nie mogę się w ogóle wziąć w drugą stronę, no ale w każdym bądź razie, widzowie, on na pewno wygrał odcinek. Jeżeli chodzi o hamowanie, chyba to będzie najlepsza. Aha, czyli on nawet jak walnie w coś, to nie jest w stanie wyhamować, widzicie? Ja cały czas hamuję, on dalej jedzie z tym motorem przyczepionym do siebie. Po prostu to jest jakaś bestia nieludzka. <laughs> Dzięki za uwagę, widzowie, w dzisiejszym odcinku i piszcie swoje propozycje na kolejne filmy właśnie z tych skoczni. Na razie.